Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pani, ja pani teraz powiem krótko, niech pani mnie dobrze słucha.
Tak?
W pani domu jest bomba.
Mhm.
I ja nie żartuję. Ma pani 3 godziny na opuszczenie domu i ma pani...
Ale jaka taka ten, zegarowa czy jak na automatyczny taki zapalnik, czy coś?
To pani będzie wiedzieć, jak wybuchnie.
Tak?
Tak.
A długo jeszcze muszę czekać?
Powiedziałem, 3 godziny ma pani na opuszczenie domu i ma zostać 10 tysięcy w walizce przed drzwiami.
<laughs> Dobra, a może być 20?
Może być 20, szmato pierdolona. Zobaczymy, kurwo, czy się tak będziesz cieszyć.
Jak ty do mnie kurwa mówisz? Co ty sobie myślisz?
To ja sobie myślę.
Gnoju jeden.
Kurwa gnoju, zobaczymy, jak bomba pierdolnie.
No, ty sam jesteś pierdolnięty.
Ciebie już nie będą leczyć, jak bomba wypierdoli.
Nie, co ty nie powiesz? Kretyn.
Kretyn?
Idiota.
Zobaczymy. Kurwa, nie wkurwiaj mnie, bo zaraz odpalę przed czasem, szmato pierdolona. Kurwa mnie, ja tu mam kurwa nad ręką zapalnik. No, zobaczymy, kurwa.
No, no.
Sterowany zdalnie, zobaczymy.
Aha.
Ty myślisz, że w Polsce nie ma takich terrorystów?
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć nie wiem.